Kaloryfer włączony, ale w pokoju nadal chłodno? Nic dziwnego. Ciepło unosi się, co oznacza, że duża jego część może uciekać lub gromadzić się przy suficie, ścianach lub pod parapetami okiennymi. Dość tego! Teraz w pełni wykorzystasz potencjał swojego grzejnika dzięki SmartAirowi. To kompaktowy, przenośny, wielowentylatorowy obieg ciepła, który przekierowuje i rozprowadza powietrze z grzejnika do przodu i wokół pomieszczenia, w którym najbardziej potrzebujesz ciepła. W końcu zaoszczędzisz pieniądze. Szybciej ogrzewa pomieszczenie oznacza to, że twój kocioł wyłączy się szybciej, co pomoże ci zaoszczędzić pieniądze na rachunku za energię. Dzięki SmartAirowi twoje pokoje będą ogrzewane bardziej równomiernie, co oznacza mniej zimnych miejsc i bardziej komfortowe, ciepłe pomieszczenia dla całej rodziny. SmartAir jest lekki i przenośny. Możesz go zabrać z salonu w ciągu dnia do sypialni w nocy. Przestań odczuwać chłód we własnym domu. Teraz tobie i twojej rodzinie szybciej będzie ciepło i oszczędzicie energię oraz pieniądze na ogrzewaniu dzięki SmartAirowi.
Witajcie, nazywam się Simon i mam pytanie.
Hallo, ich bin Simon und ich habe eine Frage. Sie kennen das. Die Radiatoren im Haus laufen.
Jeśli twój dom, tak jak mój, jest pełen kaloryferów, to dlaczego w tak wielu pokojach jest nadal chłodno, zwłaszcza gdy jest zimno na zewnątrz?
Trotzdem ist es immer noch kühl und wir drehen immer weiter rauf. Wie kann das sein? Das Problem ist, dass Radiatoren keine Wärmestrahler, sondern Wärmeströmer sind.
Pomyśl o tym. Ogrzewanie może być włączone w tym samym pokoju, w którym to oglądasz, ale ty i twoja rodzina możecie nadal odczuwać zimno lub lekki dyskomfort.
Das heißt, die warme Luft strömt nach oben. Ein Teil der vom Heizkörper erzeugten warmen Luft, die sogenannte Konvektionswärme, steigt also zuerst zur Decke auf und bleibt dort hängen.
Zimą moje stopy zawsze były zimne w domu. Teraz powodem, dla którego możesz nadal odczuwać chłód, mimo że twój kaloryfer jest włączony, jest to, że ciepło unosi się.
Dort kühlt sie ab und fällt wieder nach unten. Und Ihnen ist trotz laufendem Heizkörper kalt. Das ist die pure Verschwendung. Wie können Sie also mehr aus Ihrem Heizkörper herausholen?
Część ciepłego powietrza wytwarzanego przez twój kaloryfer, zwanego ciepłem konwekcyjnym, najpierw unosi się w kierunku sufitu i zostaje tam uwięziona, ogrzewając twój sufit.
Wie können Sie die Wohnräume, in denen Sie sich aufhalten, schneller und effektiver heizen? Nun, hier ist die perfekte Lösung.
Gdy te prądy konwekcyjne stopniowo schodzą w dół, zaczynają się również ochładzać.
Livington Smart Air, der revolutionäre, kompakte, tragbare Wärmezirkulator, der den Wärmefluss Ihres Heizkörpers verbessert, Ihre Räume schneller erwärmt und die Energieverschwendung reduziert.
Ciepłe powietrze unosi się, a następnie zaczyna się ochładzać, gdy opada. Zamiast pozwolić, aby całe ciepło unosiło się w górę i ogrzewało pokój od sufitu w dół, technologia Smart Air pobiera ciepłe powietrze z grzejnika, a następnie kieruje i rozprowadza to ciepło do przodu, do pokoju, gdzie najbardziej go potrzebujesz.
Und so funktioniert's. Anstatt die gesamte Wärme aufsteigen zu lassen und den Raum von der Decke abwärts zu beheizen, was lange dauert, leitet die Smart Air Booster Technologie warme Luft aus dem Heizkörper und verteilt die Wärme mit seinen Ventilatoren nach vorne und vor allem gleichmäßig und effizient im ganzen Raum.
Wypycha i rozprowadza to przytulne ciepło prosto do pokoju. Robi to bardziej równomiernie i wydajnie po całym pomieszczeniu i na wysokości poziomu życia, gdzie faktycznie odczujesz korzyści, co oznacza, że twój kocioł może wyłączyć się wcześniej, pomagając obniżyć koszty ogrzewania.
Und jetzt kommt der Clou. Die Räume werden so viel schneller erwärmt, dass Ihr Heizkessel früher abschaltet, was wiederum zur Senkung Ihrer Heizkosten beiträgt. Damit sparen Sie bares Geld. Wir haben in unserem Haus besonders viele Heizkörper unter den Fenstern und hinter dem Sofa.
Uwielbiam SmartAira. W naszym domu mamy wiele grzejników pod oknami, a także za kanapą.
Wir vergeuden damit sehr viel Wärme, was uns sehr viel Geld kostet.
Tak więc ciepło jest marnowane, co marnuje również nasze pieniądze. Ale dzięki SmartAirowi mogę umieścić go na górze grzejników, a on kieruje ciepło do pokoju, w którym naprawdę go potrzebujemy.
Smart Air kann ich direkt auf meine Heizkörper setzen und er erwärmt den Raum schnell und gleichmäßig. Also keine kalten Stellen oder Zugluft mehr und ich spare dabei auch noch Energie und Geld.
Koniec z zimnem, oszczędzam energię i pieniądze.
Das ist perfekt.
To genialne.
Livington Smart Air verfügt über ein einzigartiges Design mit vier internen Luftführungstrichtern, die die Luft von den Axialventilatoren effizient durch die Lüftungsstrahle leiten.
Jak to robi SmartAir? Ma opatentowaną konstrukcję czterech wewnętrznie uszczelnionych lejków przewodzących powietrze, które kierują je z wentylatorów osiowych przez otwory wentylacyjne superwydajnie.
Die Trichter komprimieren und leiten die aufsteigende Wärme aus dem Heizkörper und beschleunigen sie nach vorne, sodass die behagliche Wärme effizient im Raum verteilt wird, anstatt sie nach oben zu verlieren.
Lejki te koncentrują i przekierowują unoszące się ciepło z grzejnika i przyspieszają je do przodu, delikatnie kierując to pożądane ciepło do Twojego pokoju, zamiast pozwolić mu unosić się bezpośrednio w górę.
Mit seinem eleganten, universellen Design passt Livington SmartAir auf praktisch jeden Heizkörper und er ist brillant einfach zu bedienen.
SmartAir został specjalnie zaprojektowany, aby jego uniwersalna konstrukcja pasowała do praktycznie każdego rodzaju grzejnika i jest genialnie prosty w użyciu.
Einfach oben aufstellen, einschalten und umgehend behagliche Wärme genießen.
Wystarczy umieścić dyskretne, lekkie i elegancko wyglądające urządzenie na górze grzejnika.
Es ist weder eine feste Installation noch ein Elektriker oder Heizungstechniker erforderlich.
Nie jest wymagana żadna stała instalacja, nie jest wymagany elektryk ani ekspert od ogrzewania.
Sie schließen ihn einfach an oder laden den eingebauten Akku auf, sodass Sie ihn überall unkompliziert verwenden können, auch wenn keine Steckdose in der Nähe ist.
Możesz to zrobić sam w kilka sekund, po prostu podłącz go lub naładuj za pomocą wbudowanego akumulatora.
Eine Akkuladung hält bis zu vierzehn Stunden.
Możesz go używać wszędzie, nie musisz szukać wtyczki obok grzejnika.
Livington Smart Air ist außerdem extrem kostengünstig im Betrieb.
Działa nawet czternaście godzin pracy na jednym ładowaniu.
Wenn Sie ihn über einen Zeitraum von sechs Monaten bei kaltem Wetter vier Stunden pro Tag nutzen, verbraucht er weniger als sechs Euro im ganzen Jahr.
SmartAir jest również tani w eksploatacji. Jeśli używałbyś go przez około cztery godziny dziennie przez sześć miesięcy, gdy pogoda jest zimna, kosztowałby mniej niż trzydzieści złotych rocznie.
Das ist moderne Energieeffizienz. Aber Livington Smart Air bietet nicht nur mehr Wärme für Ihr Geld, sondern ist auch thermostatisch geregelt.
To nowoczesna efektywność energetyczna i nie tylko zapewnia więcej ciepła za twoje pieniądze.
Er schaltet sich nur ein, wenn der Heizkörper heiß wird und schaltet sich automatisch aus, wenn er wieder abkühlt.
SmartAir jest również sterowany termostatycznie.
Das stellt sicher, dass immer nur ausschließlich warme Luft im Raum verteilt wird.
Ma wygodne ustawienie automatyczne i działa tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Uwierz mi, poczujesz różnicę w ogrzewaniu za pierwszym razem, gdy go użyjesz.
Sie werden den wärmenden Unterschied spüren und müssen sich nicht mehr darum kümmern.
Kaloryfer włączony, ale w pokojach nadal zimno? Nic dziwnego. Ciepło unosi się, co oznacza, że duża jego część może się gubić lub gromadzić przy suficie, ścianach lub pod parapetami okiennymi. Teraz w pełni wykorzystasz swój kaloryfer dzięki SmartAirowi. To kompaktowy, przenośny, wielowentylatorowy obieg ciepła, który przekierowuje i rozprowadza powietrze z kaloryfera do przodu i wokół pomieszczenia, gdzie najbardziej potrzebujesz ciepła. Szybciej ogrzewa pomieszczenie, to i szybciej będzie ci cieplej. Oznacza to, że twój kocioł wyłączy się wcześniej, co pomoże ci zaoszczędzić pieniądze na rachunku za energię. W końcu będzie ci ciepło. Przestań marnować cenną energię grzewczą i oszczędzaj pieniądze.
Teraz, gdy mam SmartAira, praca w domu jest bardziej komfortowa.
Mit Livington SmartAir ist es morgens nun viel schneller warm und gemütlich im Wohnzimmer.
Naprawdę czuję różnicę.
Das war eine super Investition.
To były dobrze wydane pieniądze.